Witamy was w kolejnym odcinku Minecrafta, który wcale nie nagrywamy chwilę temu, jak skończyliśmy GTA.
To GTA było nudne.
GTA się wyłączyło samo z tego zażenowania pierdolonego.
Jakieś takie dla lamusów, dlatego wyłączyłem tą grę.
Którym ty to wyłączyłeś? To ty to wyłączyłeś?
Oczywiście, że ja tego nie wyłączyłem, chciałem się pochwalić.
Czym, że wyłączyłeś grę, której nie wyłączyłeś? Co się dzieje w ogóle z tym napisem?
No tak.
Czemu on ma downa? Moment, bo się ekran zaraz nie będzie nagrywał znowu.
Taka jest.
Dobra, idź już
No.
Ale musimy stworzyć nowy świat.
graj, bo mnie denerwujesz.
No, no, Jason.
Nowy świat.
Nazwij go. Przestań mnie spamować.
Dobra.
<laughs> Zawsze jakiś pomysł.
I więcej jest świata.
Może być.
Ziarno dla generatora świata.
To.
17:04. Dwukropek.
17:04. Nie ma tu dwukropków.
No to 17:04, tak jak masz.
505 Arctic Monkeys.
Zostaw to.
505!
Haha, it's the Arctic Monkeys number.
Spierdalaj.
Nie! Ty sam!
Jesteś pogięty. Co tam jeszcze było?
0 1
69 420.
0 1 1 4.
I dzisiejsza data.
0 1 1 4.
No 0114 i dzisiejsza data, czyli...
Tomek parę godzin.
Dzisiejsza data, czyli Tomek parę godzin.
Dobra, ciekawe co z tego wyniknie.
No.
Najlepszy seed dla generatora świata.
Słuchawki zakładaj.
Zakładaj słuchawki, ty!
Dobry, dobry.
<laughs> Masz nie patrzeć na ekran.
Patologiczny ty!
No właśnie, masz nie patrzeć na ekran.
Masz nie patrzeć na ekran. To ja mam patrzeć na ekran, dobra.
Dobra, gotowe, stwórz nowy świat.
Gotowe.
No ty masz patrzeć.
Invalid seed, world can't be loaded.
Ty jesteś inwalidą!
Sam jesteś inwalidą, Matolek. Powiedz mi, kto tu posiada głupi kanał na YouTubie?
Ja jestem...
Tomek parę godzin jakiś.
Ty!
A no w sumie ja też.
Jak debil masz ten kanał założony.
No w sumie ktoś posiada kanał jak debil, więc...
Ciekawe kto.
Ty.
Nie mów tak do niego.
Zamknij się.
Zawiera encyklopedię biblijną.
No to jesteśmy na świecie. No to teraz idź do skrzynki, jesteśmy...
Czy to jest ten, czy on wygląda tak samo dokładnie jak ten poprzedni świat?
Nie, tamten...
Skacz! A nie, to ja skaczę, dobra, nieważne.
Co jest tutaj? Shifta! No to teraz ten sam biom jesteśmy. Dokładnie ten sam odcinek.
Super, wygląda to dokładnie.
Muzyczka gra.
Czekaj, jak się stąd wychodziło?
Zamykaj. Teraz nie wciskaj. No ej, dawaj do skrzynki.
Dobra, i idziemy stąd.
No i zajebiście. Co to jest?
Lis.
O kurwa, nawet nie wiedziałem, że są lisy.
Przebiegły jak lis i szczwany jak inny lis.
Patrz, tam są jakieś dziwne struktury. W ogóle gramy na seedzie jakieś numerki i Tomek parę godzin. Świetnie.
17:04.
17:04.
Pozdrawiamy. Oczywiście. Nie wiem, kogo pozdrawiamy, ale pozdrawiamy.
505.
Po prostu pozdrawiamy, tak?
Masz już mówić więcej tym głosem.
No dobrze, nie rozkazuj mi! Ty patologio, ty!
Mamusiu, przestań nagrywać, znaczy no przestań nagrywać YouTube i zajmij się robotą, żebyśmy mieli co dogarabować.
Sam se te pierogi zjulek.
Swoją drogą zajebiste, o Jezu. Jak zginiemy, to koniec odcinka, tak jak wcześniej, także ten.
Znowu nie no.
No to nie <laughs> skacz jak debil.
No dobra.
No i kliknij dwa razy W. I teraz będziemy pływać z rekinami. O, patrz, rekin.
Weź wypłyń na wodę. A nie, woda się spacją robi. Jak szybko, lol.
No bo jakiś delfini ten. Ej, swoją drogą ten seed jest nawet fajny, to fajny masz seedy. Ciekawe, co się stanie, jak wpiszemy fetanizm Czołrabin.
Pewnie będzie jakaś sama pustynia.
No jak mój głowa.
Ja to powinien być...
No pod wodę płyń!
No weź, bo mnie denerwujesz już.
Jabłko se zjemy pływając.
Czemu to... A, bo on nie chciał sprintować, bo nie miał jedzenia, dobra. Już chyba pamiętam, jak to działało.
W tym Minecrafcie. Dla ubogich.
Dobra, chodź tędy wypłyniemy na powierzchnię.
To powinno to nie być żadnej tej wioski, powinniśmy być sami jak Peter Parker, Spider-Man.
Z pierwszej części filmu Spider-Man.
W pierwszej części filmu Spider-Man.
O no i gówno, no i tu już nie wyjdziemy, czekaj moment. Ci wejście zrobię.
Denerwujesz mnie z tym kilofem, wiesz?
No debilu, oddawaj go. I teraz gdzie on jest?
Ah shit, here we go again.
No masz. Epoka kamienia, no tędy teraz idziemy.
Dobra, weź ja skaczę.
Ale tam jest jakaś wyspa fajna. Daj się popatrzeć na tą wyspę.
Idziemy stąd. Musimy znaleźć wioskę tak jak wtedy.
Dobra, idziemy. Dobra, ta sama... No nie znajdziemy wioski na tym biomie, tam chyba nie ma wiosek na tym biomie.
No bo tu jesteśmy sami na tym świecie.
W ogóle to wygląda jak Minecraft 1.3.2.
Ty jesteś 0321.
Co, widzisz gdzieś wioskę? Ten świat wygląda jak na jakiegoś skyblocka.
Idziemy do jaskini.
Znowu zginiemy. Spierdalaj z tą jaskinią.
Węgiel wykop.
Moment. Oj! <laughs> Coś się nie nagrało.
Coś się nie nagrało. O kurde.
O kurwa.
No nie.
No to co, koniec odcinka.
No to dobra, no to chyba na to wychodzi.
No to dobra.
Dobra.
Jeszcze jedna szansa, żeby te do 10 minut, żeby te reklamy nawpierdalać.
Dobra, dobra.
Tylko będzie bez tej skrzyni i bez pochodni.
Bez niczego.
Dobra, jebać, nie potrzebujemy. Ej, wilk, daj chodź go pogłaskamy, chodź, pogłaskamy wilka.
Dobra, chodź, idziemy.
Ej, kurwa, no jak ty idziesz?
Czekaj, musimy odzyskać nasze itemki z jaskini.
To nie tu są jaskinie.
Jak to nie tu, jak tu?
Nie.
Idziemy tam.
Nie, nie idziemy.
Idziemy po nasze itemki.
To nie jest ta jaskinia.
Jak to nie jest ta jaskinia? Aj, to dobra, wychodzimy stąd.
To nie jest ta jaskinia.
I sam se skacz.
Nie wyjdziemy teraz.
Dobra, to idziemy do środka.
Nie wyjdziemy przez tego matoła z tej jaskini.
A moi kochani, znowu coś się zepsuło. Niestety. Niestety coś się zepsuło.
Nowy świat!
Nowy świat załóż, powiemy, że coś się zepsuło.
Czekaj moment, czekaj. Moje no, <laughs> już zepsuło.
No kochani, coś się zepsuło. Znowu od nowa.
Idź do przodu teraz.
Idziemy do przodu.
To jest ten sam świat jakby co.
To jest tak, to jest dokładnie ten sam świat, no.
Identyczny.
Jakoś po prostu nam się
Czemu się zeszczałeś do wody?
Jakoś po prostu tak się...
Czemu ty wpływasz w zeszczanej wodzie?
To jest Bałtyk.
No.
W sumie tak.
W zeszczanej wodzie pływasz.
W Gdańsku jesteśmy teraz. Pozdrawiamy ludzi z Gdańska.
Jebać Gdańsk.
Nieprawda.
Jebać Gdańsk, jebać Lechę Gdańsk.
Lechie tak, ale Gdańsk nie.
Dobra, widzisz jakieś zabudowania w oddali może? To fajne zabudowania.
Widzę Gdańsk. No tu Gdańsk to wiesz.
No jesteśmy w Gdańsku, ogólnie tutaj gówno jest.
Dokładnie tak samo jak w Gdańsku, tak samo go pamiętam.
No właśnie.
Jak w domu po prostu.
Jesteśmy
Czemu nie chce mi iść do przodu?
chyba nad Tamizą.
To jest, się nazywa ten.
Patrz, patrz, czołgamy się. Czołgańsko.
Galeria, jaka się nazywa?
Galeria Vivus.pl.
Nie, to w Lublinie jest. Jest jakaś Pomorska w Gdańsku czy coś takiego. Czemu on... Klikam mu dwa razy W, a on nie chce sprintować.
Może dlatego, że jesteś w wodzie?
Jezu, ty tylko byś narzekał.
Ty masz tylko słuchać, a nie... A w sumie no słyszysz, jak chlapiemy to.
No właśnie, wodę łatwo słychać.
O, lilia wodna. Ej, chodź sobie łóżko. A w sumie dobra, zawalimy komuś villagerowi z domu.
A my nie mieliśmy skrzynki tam, swoją drogą?
A właśnie mieliśmy, dobra już.
Dobra, to już trudno.
Trudno.
Kop to drzewo, było będzie szybciej.
No, dokładnie.
Ej, słyszę gdzieś niedaleko krowy, oprócz świnki.
<laughs> Serio?
<laughs> Serio?
Tak, słyszę krowy, świnie i owce.
Niesamowite.
<laughs> Gdzieś niedaleko.
Nie wiem, czy wiecie, moi kochani.
A kurde, ale ten głos boli.
W ogóle wy się śmiejecie, a wiecie, że ja nic nie widzę.
Dobra, idź to zebrzyj. Idź to zebrzyj teraz.
Nie wiem, czy wiecie, ale, kochani, ale gramy w
Tylko słyszę.
<laughs> Spacja.
Minecrafta teraz.
Ja.
Gramy w Minecrafta. Ja jestem Tomek parę godzin, ty jesteś Adam parę godzin.
Czemu ja sądzę, że po publikacji tego umrzemy?
Ja bym chętnie umarł.
Plus jeden.
Chodź, idziemy stąd gdzieś tam o.
Tam jest węgiel, jak najdalej stamtąd.
W sumie racja, bo nam rower ukradną.
To idziemy w drugą stronę, tam są świnki. To jak jesteśmy, to pewnie w Gdyni jesteśmy, jak tam są świnie. Hehe.
Hehehe, no bo wiesz, takie kurwa Podlasie, tylko że nad morzem.
Nie, bo wiecie, bo Arka Gdynia i to takie jest śmieszne i zabawne.
Sprintuj. Kurwa świnia.
Takie zabawne to jest.
<laughs>
Bo to wcale nie mamy 2000...
Ty, ale co to jest za wyspa?
Mamy teraz 2013 rok i ludzie tak...
Ej!
Znaczy w sumie nawet wtedy już to było nudne, ale co z tego.
2003 chyba. To wtedy nas jeszcze... Nie, no w sumie byliśmy. Na tym światu.
Zależy od miesiąca. Bo na przykład...
Dobra, chodź pod wodę trochę, zostaw tą spację.
No nie, bo mnie to denerwuje już.
No i dobra, będziemy płynąć szybciej, 2 razy W.
Czemu wy w wodzie cały czas?
Oj, ty tylko narzekać potrafisz.
Idź już z tej wody.
To dawaj kurwa na powierzchnię. Ale tam są wioski chyba, znaczy chyba.
Dobra, idź tam po prostu.
No to jejku, ty nie trzymasz W, tylko trzymasz jakiś D. A właściwie ten klawisz jest zepsuty, bo na nim nie widać D, tylko jest pusty.
Aha.
Bo trochę go zużyłem na Counter-Strike'u i na Pornhubie.
To jak ty używasz tej strony? W ogóle nie mów tego słowa, bo wiesz, że ban jest za to na YouTubie.
A no właśnie!
Za słowo na P.
Islam.
No, blisko. Ej, daj, idziemy zobaczyć, co jest w jaskini. W ogóle stwórz kilof.
W sumie nie. O, zobacz, jest statek.
Kilofa stwórz.
Statek, idź do statku.
To nie jest statek, tylko kilofa stwórz.
Nie mam z czego, idź do statku.
Masz drewno.
W sumie racja. Idź do statku.
W Minecrafcie są takie rzeczy?
No są.
Lol.
Tak.
I zobacz, tu powinna być jakaś skrzynioczka. No kurwa, wpływaj tutaj.
Dobra, wejdź do...
Co tutaj mamy?
Może być do trzech skrzyń.
Utopisz się. Utopisz się.
O kurwa! Nie możemy pozwolić, ten odcinek ma trwać 10 minut.
Już trwa 9.
Dobra, to można ginąć. To chodź na brzeg, to skraftujemy ten crafting table.
Dobra, to...
Tego tableta jakiegoś.
Utopiec jest niedaleko.
Co jest niedaleko?
Utopiec! Taki wodny zombie jakiś gówniak.
Co to jest utopiec? Co?
Jest niedaleko na pewno.
Dobra, no to najwyżej jest daleko, no. Co za różnica.
Czekaj, stój, odwrócę się. Tak, patrz, płynie tutaj gówniak jeden.
Czekaj, musisz crafting table zrobić.
No to E naciśnij.
Stawiaj to.
E naciśnij. Ty debilu, miałeś tego nie rzucać, przecież umówiliśmy się, że dzisiaj tego nie będziesz robić.
Ale mi się mylą klawisze.
Nieprawda, ty to specjalnie robisz dla wyświetleń. No, zamykaj to. Teraz idź po to. No. Dobra, już chuj. Co my mieliśmy zrobić? A no tak, kilofa.
Kilof. Tylko weź dwa, bo może ci wypaść z ręki.
No w sumie dobra. Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
I miecz na wypadek, gdyby jakiś zombie nas... Tak się nie robi miecze.
Chciałem patyki.
Patryki.
<laughs> Mam nadzieję, że tego nie ogląda.
Mam nadzieję, że tego nie ogląda, bo coś mu się stało. Co?
Co ty mówisz? Czemu jesteś taki niemiły dla naszego najlepszego jakiegoś gościa, którego wymyśliliśmy? Nie znamy żadnego Patryka Elo. Zamykaj to!
Czekaj, bo mi się przypomina teraz, jak jechałem busem. Mogę opowiedzieć tą historię?
No możesz.
To nie opowiem jej, bo się wstydzę.
Ja jechałem busem, no to ja opowiem historię. Jadę sobie busem.
Dobra, i nie mów, że to jest moja historia, jakby co.
Nie, to nie jest twoja historia. No chyba, że to akurat ty byłeś...
Dobra, to nie... Moi kochani, to nie jest moja historia.
No to ja sobie jadę busem. Znaczy no takim autobusem podmiejskim, takim jeszcze kurwa co Stalina pamięta, nie? Taki trochę zagrzybiały, ale no jednak chyba jeździ.
Chyba jeździł.
Znaczy nie wiem, on nie jeździ, tylko się teleportuje, bo nie stać ich na benzynę.
Znaczy, to twoja historia, także ja nie wiem.
Czekaj, bo trzeba jakieś jedzenie znaleźć. Idź do jakiejś krowy. W sumie dobra, to jest krowa dobra. Do zabicia.
Masz miecz. Musimy gonić ją. Czy ten kurczak nie zginął od ciosu mieczem?
A to jest drewniany, gówniany.
Masz jeden kurczak tylko. I poza tym on chyba powoduje głód, jak się go nie zje upieczonego. Dobra, idź tam, masz świnię, jest bardziej kurczak.
Patrz, ty wino na hita. Dobra, miałem opowiadać historię, jak byłem w autobusie.
Jest jakaś jaskinia niedaleko.
Jest kurczak, to jest kurczak, a nie jaskinia.
Blisko byłeś, podobne są rzeczy.
Ty nie dostałeś głodu.
Dobra, idź do tego.
Nie kurczaka, świnię zabij.
No to zaraz idziemy do tego Gdańska.
Żółwiki. Dobra, historia w autobusie.
Miles Kane.
Zamknij się, historia w autobusie.
O, zrób skórę z krowy, weź zdejmij.
Uwaga, bo robimy historię w autobusie teraz.
Dobra, to ja skaczę, żeby było lepiej.
Jadę sobie autobusem, jadę sobie jadę, jadę sobie jadę tym autobusem jednym.
Żeby ci było prościej. Trzeba uniki robić, żeby nas nie uderzyło.
No i świnia nas uderzy. Miles Kay nie potrafi bić.
Miles Kane to żółw.
Daj mi opowiedzieć tą historię o autobusie, kurwa.
To moja, znaczy to nie jest moja historia.
Jadę sobie tym autobusem, nie? Widzę jakichś dwóch gości, nie? Oni sobie rozmawiają o tym, że jeden się zesrał, zwalił konia i spuścił się w to gówno. To jest autentyczna historia.
Tu jest jakiś statek.
Ej, właśnie, jakiś statek tu jest, zaraz go przeszukamy. To jest autentyczna historia. To było może z 2 tygodnie temu?
Ale się zesrałem, czujesz to?
No czuję to. Spuść się w to gówno. Dobra, chodź do tego statku, albo w sumie dobra, no niech ci będzie.
Dziurę masz!
Nie, no niech ci będzie.
Dziura, tu jest dziura.
No i teraz kurwa trzeba kopać.
Ty jesteś jak kopać.
Ewa kopać.
No i zobacz, nic tu nie ma.
Ej, jest, tylko trzeba się przekopać.
To co, nocujemy tutaj?
To jest dobry pomysł.
Weź wyjdź już stąd.
Niezbyt, ale to nie jest jeszcze wszak zły pomysł. Jeżeli ma się wełnę
Dobra, pozdro dla Good w Minecrafcie.
Moment.
pieski to możecie.
Może tu jest skrzynia. Chodź, zobaczymy.
Nudny ten Minecraft.
Jest skrzynia. Mapa ukrytego skarbu. Idziemy znaleźć ukryty skarb. Dobra, dawaj to. Shifta poproszę.
Jeszcze jest z tej skrzyni.
Czekaj.
Możesz się napić, pozdrawiam. Dobra, zamykaj to. Zabierzemy tą skrzynię ze sobą.
Kiedy?
Idziemy poszukać skarbu. Poproszę inwentory. Otwarte. Fajnie. No, poproszę, jest zamknięte. No i teraz idź po tą mapę.
<laughs>
Mapa ukrytego skarbu. A gdzie jesteśmy my?
A gdzie my jesteśmy?
Patrz, tu jest jakaś kropeczka na tym dole.
Weź, denerwuje mnie już ta gra.
Weź!
Jest prawie tak samo zwalona jak GTA.
No kurde!
Dobra, po prostu wyjdziemy. W końcu wyskoczymy.
Dobra, chodź, idziemy stąd.
Co wy robicie?
<laughs> Przynajmniej jesteś szczery w tym, co robisz. Dobra, idziemy w dobrą stronę, chodź, idziemy w dobrą stronę.
Czekaj.
Swoją drogą, jeżeli ta mapa faktycznie tak wygląda, to szacun jest ładna.
Wygląda jak Bermudy albo Karaiby to były, nie wiem, coś takiego.
No, tam, gdzie jest taki owłosiony ten, pirat taki jeden.
To były Katowice czy coś takiego.
Chyba tak. Kolejny statek, lol, ile ich tu jest?
Dobra, weź sprawdź, czy dobrze idziemy w ogóle.
Serio? Kolejny?
Już 3 spotkaliśmy.
To był ten sam, w którym się prawie utopiliśmy chyba.
Wow! Albo macie niewiarygodne szczęście, albo te statki są
Nie, to nie był ten sam.
Tak, to jest ten sam, w którym się utopiłem.
częstsze, jak się spodziewałem.
Prawie.
Nie, to nie jest ten sam.
To jest ten sam.
Nie.
Jezu, cały czas w wodzie pływamy. Nie możemy sobie skraftować łódki.
W sumie to nie, nie możemy.
Aha.
Dobra, już jesteśmy niedaleko. Tu jest gdzieś skarb zakopany.
Już nawet nie mogę pływać szybko, bo jesteś głodny. Jak zwykle.
Jak zwykle głodny? Co ja kurwa, Mandzio jestem? Aha, bo tak, no bo wiecie, Mandzio ma nadwagę, nie?
Hehe, bo wiecie, bo gruby, gruby.
No idź do tego, a chociaż nie w sumie.
To już jest tutaj.
To czekaj, idź tutaj do przodu troszeczkę.
Zjedz coś.
Do przodu, w sumie, dobra, poproszę inwentory. I wywaliłeś tą mapę, dobrze bardzo. Dobra, poproszę je zamknąć. Nie wciskaj tego kuja, widzę, co ty robisz.
O kurcze, no. Kurcze się kliknęło samo się.
Dobra, chodź do tej mapy już.
Czekaj, bo nie ten przycisk.
No. I chyba tutaj trzeba kopać, nie?
Kop po prostu. Sprawdź to na mapie.
No, dokładnie tutaj.
Powinniśmy spać.
Powinniście zrobić tego.
Powinniśmy zrobić łopatę.
Powinniście zrobić łopatę, jeżeli macie zamiar kopać piasek pod wodą.
Czekaj, bo nam się ten skończy powietrze.
Dobra, jest tutaj crafting table jakiejś krowy. No wypłynie! Dobra, craftujemy pod wodą.
Dobra, weź ten Minecraft, już jest jakiś taki przeżytek. Poza tym jest 16 minut.
Dobra, wyskakuj szybko, bo się tlen kończy.
Dobra, szybko, ginimy już, bo jest 16 minut.
Dobra, skarb odkopiemy. Jest ciemno teraz!
Dobra, masz, ile chcesz materiału mieć?
Chcę ten skarb znaleźć i już idziemy i giniemy.
To albo zginiesz najpierw, albo zginiesz. Marnie.
Dobra, chuj, do góry, do góry!
Nie chce mi się już.
Dobra, w sumie.
Dobra, graj se sam, weź w ogóle. Ja muszę mamie odpisać, bo do mnie pisze.
A, dobra. Teraz absolutnie nic tu nie widać.
Uroki Minecrafta.
Dawaj odpalę jakiś serwer minecraftowy.
Nie.
Autobusy na tym przystanku się nie zatrzymają.
Dobra, wypierdalam.